こんにちは、シシシ。今日はシパクが日本語でどのように聞こえるかを確認します。
Ja was zapraszam na nasze Instagramy, a szczególnie na Instagram Daniela, bo...
Ponieważ właśnie w momencie publikacji tego filmu na moim Instagramie na story wstawiam relację, gdzie możecie pisać swoje propozycje raperów, którzy powinni pojawiać się w naszych odcinkach, bo jednak korzystamy z takiej dosyć stałej puli raperów. Fajnie byłoby to rozwinąć i chcemy wziąć pod uwagę wasze propozycje.
Tak więc zaczynając Disao Faku.
To...
Disa powiedziałeś?
Tak więc dzisiaj, tak jak przy jednym z odcinków, będziecie współpracować i będziecie odszyfrowywać wersy napisane po japońsku różnych raperów. To zaczniemy od prostego, czyli Watashi wa rapa orikai shite imasuga Fabiański okuso?
Nie ma tu przycisku. Tam jest, w sensie.
Raperzy rozumiem, ale kurde, Fabiański?
No tak,
To jest ten jeden wers, tak?
Fabiański.
Tak.
tak.
A, no.
Słowo sukces sprawia, że chciałby cię zabić każdy. Raperzy rozumiem, ale kurwa Fabiański?
Coś.
Lecimy dalej, tamten wers był dobry. Ukraina no shinshi ga watashi osutayo ni tsureteite kuremasu.
Ukraina?
Ukraina?
Co?
Ukraina.
Ukraina. To może być kokaina.
Ukraina. No.
Gdzie jest Ukraina? W jakim wersie?
Jedna w wschodzie.
Ale w jakim wersie?
Pierwszy.
Ukraina.
No, w pierwszym słowo to jest mi się.
Ale to nie musi być pierwsze słowo w oryginalnym
Ale to...
Ukraina mi się kojarzy.
wersie, wiesz, o co chodzi.
Ukraina.
No.
Ukraina.
Cieszą się Polacy.
Znaczy...
Cieszy Ukraina!
Cieszy Ukraina.
Płyta wyszła w wakacje.
To jest białas.
To był popularny singiel.
To jest białas.
A, Białas.
Tak, to jest białas.
To jest jakiś pewnie coś...
A ja wiem, kurwa, w imię ojca trapu.
No tak, bo to było, że
A!
Sąsiada.
Tak.
Wiezie mnie do studia. Z Ukrainy
Ukrainy jakiś pan.
Jakiś pan mi przeszkadza w tym kraju.
jakiś pan.
Kraju.
Przecież wyjeżdżałem sam.
Znaczy jeszcze trochę tam upadło właśnie wiezie, ale tak to tak.
Właśnie wiezie, no.
No.
Właśnie wiezie mi do studia z Ukrainy jakiś pan.
Właśnie tak, tylko jak Viper powiedział, że w lato, no to ja tak, lato, lato, białas.
Właśnie wiezie mnie do studia z Ukrainy jakiś pan, ale mi nie przeszkadza w tym kraju. Przecież wyjeżdżałem sam.
Trójka, skoro to było takie trudne, to teraz coś prostszego. Może żeby Rudy coś powiedział. Poczekajcie, niech Rudy powie, co wy na to.
No to by trwało 8 godzin, jak
No.
Dobra.
będzie cisza rudego.
WWA wa Pakuman GPS Washan Pandesu.
No to jest proste.
No to niech Rudy to powie.
Czekaj, WWA?
No.
Wiesz, ja wiem.
<laughs> No ja wiem.
Wydaje, że to jest po prostu WWA, nie Berlin.
Nie, no.
Ale... Co?
Pac-Man! WWA to Pac-Man z GPS-em
Pac-Man, GPS-em
Aha!
szampan.
szampan.
To był Pac-Man?
Ale
No tak.
Nie, ale...
powiem, że Rudy jest koks totalny.
WWA to Pac-Man, GPS-em szampan. Gonią mnie po planszach, w ciemnych korytarzach.
Watashi no amigo, tosu kanade wa kizou no yo ni narimasu.
Kizo, kurde.
Tak. Czekaj.
Knur kokosowy, hermetyczna patrz.
Nie, coś, że skizo.
Tak, ale czekaj,
Chyba.
Bardziej może pomyślcie od początku, co to jest za...
weź Viper jeszcze raz.
Może te pierwsze zdanie, znaczy, bo jest Watashi no amigo.
Poczekaj.
Kizo, na pewno wiecie, że to jest kizo, co nie?
No.
No.
Ale pomyślcie może, co to jest Tosu Kanady.
Nie.
Toskania? Jak Kizo w Toskanii, to było coś takiego, to chyba było w Bastu Baerkę, skło albo ziarnko do ziarnka.
A może powiedzieć początek?
What?
No dawaj chyba, no musisz, nie wyboru.
Moi amigo.
W Toskanii sobie jadę Kizo.
No! Wiedziałem, że jak ten początek będziecie wiedzieć, to już będzie pewne.
Kurde, blaszka.
Moi amigo, w Toskanii se jadę jak Kizo. I choć to nie kino, to mam wyjebane i ślę moc pozdrowień tu prawdziwym widzom.
Pinku no barakuraba no waruszawa no sobete.
Warszawa?
Może.
Pinku, że różowa. Cała Warszawa w różowych kominiarach.
<laughs> Tak.
Dobrze.
Ten się pokminił.
A z jakiego utworu?
Hałas.
Szpaku hałas.
Tak.
Cała Warszawa w różowych kominiarach. Wyjdźmy na ulicę, pora trochę porozrabiać.
Dobra, spoko.
Dobrze. Jak brzmi szpaku po japońsku, już wiemy.
Ale zanim zapraszam was do subskrypcji tego kanału, bo...
Dobijamy 100 tysięcy do końca roku. Czy nam się uda? Mamy tylko grudzień i końcówkę listopada, a jeżeli dobijemy, to Konrad farbuje się na rudo i jeszcze coś wymyśli dodatkowego.
A potem na łyso.
Hokori takai shiri. Hokori takai buroku. Hokori takai shiri.
Co?
Shiri.
Siri, kurde.
Tak? To jest...
Brudna ściana co dzień budzi tak z roku.
A, no to...
A.
Tak?
No ale jaki wers to jest?
Dobra.
No co to może być buroku?
Brokuł?
Co?
Brokuł?
Nie.
Nie wiem.
Dumna Siri, dumny blok, dumna Siri... What the fuck?
No tak.
Dobra.
Myślałem, że chodzi o
Watashi wa Poseidon desu. Ne, watashi wa shinkai o shite imasu. Ne.
I to jest...
Poseidon, no Kizo.
No ta.
Kurde. Prawie nic nie słuchałem tych singli Kizonowych.
No też nie.
To <laughs> był ten zabawny singiel.
Kizo Art?
Może Poseidon, tak?
Nie.
Nie, Tsunami?
Tak, dlatego zabawny, bo jest
Tsunami, tsunami, tsunami,
Tsunami, tsunami.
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 Bać, grami.
Na odwrót.
No.
Nie.
Tak.
Nie było bloki.
Z nami, tak.
Aha, dobra, okej.
Grami, no nieważne, ale...
No to ale, no i więcej nie znam tekstu. Naprawdę.
Ja też, nie słuchałem tego ani razu.
No.
No nie, nie
Naprawdę nie wiecie?
No nie no.
Nie znacie tego wersu.
powiem co to jest.
Jestem Posejdonem. Ej. Znam głębokie wody. Ej.
Nie.
Nie.
Jestem Posejdonem. Znam głębokie wody. Na dnie oceanu! Szukałem dowody.
Kore wa sensai saderari. Lidl sei hene wanaku. Watashi no puragu tage gasore omotte imasu.
Ferrari było.
Co to jest?
To jest nowe.
Lidl?
Ale Lidl, Lidl?
Nowe?
Strasznie nowe.
Kurde.
Lidl jako Lidl?
Lidl jako Lidl.
Myślałem, że to będzie ten.
Ale że to jest nowy bedoes?
Żabson. Lepszy niż w Lidlu.
To jest jakiś towar, nie znajdziesz tego w Lidlu, coś takiego?
No. Ogólnie tam było, że tam wcześniej albo później.
To lepsze niż...
Coś tam, ale lepszy niż Kamis, a nie, bo to jest to.
To wcześniej było, czy później
Nie, to było.
Znaczy nie, bo, no bo to jest refren sam.
albo wcześniej było właśnie o tym, że lepszy niż Kamis, inne tam. Nie, nie zgadniemy, ja tego nie mam pojęcia.
Dobra, no to nie wiem.
Dobra, trudno.
Może.
No dobra, nie wiem.
Dobra, to jest...
Dawaj.
To delikates, nie towar z Lidla i ma go tylko moja wtyczka.
A.
Gdybyś dał bardziej refren, to by było łatwiej.
To delikates, nie towar z Lidla i ma go tylko moja wtyczka.
Sorekara karera wa furui gakko ga koko ni aru hazu nanode. Bedi opurei shinai yo ni DJ ni sagebimasu.
Bedi? Że Bedi?
Bedi jako Bedoes, tak?
Że Bedoes, tak?
Bedi jako Bedi?
O.
Dobrze myślicie.
Carrera. Proszę Carrera, Słoneczna
Słoneczna Riviera.
<laughs> Nie!
Riviera, teraz na bloku.
<laughs>
Zwana Barbera, że Bediego, no.
Ale że tam jest o Bedim?
No, z Bedoesem jadę przez Toskanię.
No.
Sam przez Toskanię jadę sam. <laughs>
Ja nie wiem.
Blisko.
A, i to puszczał, to Taco jest, to jest wers Taco. DJ ma nie puszczać tego, no było.
A!
A,
No.
Puszcza Bediego i kolców, dostaje cios w
znam to! Kolców, ja.
No, no, no.
brzuch.
Trochę inaczej to brzmiało.
No to może coś inaczej, poczekaj.
Puszcza Bediego, to ma być old school.
No koncept rozumiesz, tylko jak to brzmi dokładnie.
W Płocku?
Albo jeszcze jest wcześniej, tak?
No tak, jeszcze przed DJ-em w ogóle.
No i właśnie, chodzi o to, że co tam jest wcześniej.
O Boże, nie powiem.
Co ludzie robią na DJ-a?
Narzekają.
Plują, gadają, krzyczą, wrzeszczą, drą p***ę.
Inaczej? Tak, ale bez...
Drą?
<laughs> Tak.
Drą się na DJ-a? Że puszcza Bediego, to ma być old school, dostaje cios w brzuch.
No dobra, no powiem, że już rozumiecie ten wers
No.
No.
najbliżej jak się da, bo wers brzmi: potem się drą na DJ-a, by nie grał Bediego, bo ma być to old school.
No.
No, no.
A potem jest puszcza Shaftera i Kolców, dostaje cios w brzuch.
No.
No, okej.
Potem się drą na DJ, aby nie grał Bediego, bo ma tu być old school. Puszcza Shaftera i Colesów, dostaje cios w brzuch.
Doragon no Tani Kara no Monogatari.
Dragon?
Doragon.
A to znaczy smok?
Doragon, to jest...
Może.
Powiedz jeszcze raz.
Smoki przylatują zawsze, kiedy płaczę, boli.
Płaczę, boli.
Doragon no Tani Kara no Monogatari.
To nie jest ten wers?
Nie.
Ale to są... Okej. To są smoki? Oj tak.
W sensie, że utwór?
No.
Nie.
Smoki! Nie zmieni nas milion złotych.
Nie.
Ki?
Opowieści z Doliny Smoków.
O czym ty teraz mówisz?
O ten utwór.
No, że wers.
Że to jest wers opowieści z Doliny Smoków.
No.
No tak!
Co dzień się modlimy, ziomuś, opowieści z Doliny Smoku.
Uranaishi Maciej ga watashi ni kado oyonde kuremasu.
Kurę masz. Maciej.
Ślimacie?
Maciej?
Ślimak?
Maciej Musiał może?
To jest rewolucja romantyczna. Profesor.
Wróżbita Maciej.
Ło kurde, ty!
Wróżbita Maciej? Kto nawijał o wróżbicie Macieju? Ktoś nawijał.
Było ostatnio.
Ostatnio.
No.
Ostatnio?
Boże, ostatnio.
I mówiłem, że to fajny singiel. Żeby nie powiedzieć, kto wrócił, to bardziej powiem, bo to jest tylko jeden singiel. Że sam singiel jest o teoriach spiskowych.
Aj, dobra, czyli to jest OSTR.
A. OSR i Hades.
No.
No.
Nie słuchałem tego. Ale raz.
To było Illuminati, co nie?
No.
Nie wiem.
No to ja tam tylko refren znam.
To mogę powiedzieć, ale no blisko dalej było tak, żeby wiedzieć. Bo tylko refren, a tak naprawdę ten.
No blisko, no.
Bo to jest niech wróżbita Maciej mi przeczyta karty.
No.
A.
A, dobra.
Trzymają na tym łapy swe Illuminati. Niech wróżbita Maciej mi przeczyta karty.
Dobry vibe.
Dobra.
Czy że... Tak o.
To teraz ostatni wers, tak już na chillaucik, bo było trudno, było łatwo.
No.
Ostatnie były w sumie dość trudne, dlatego macie wers. Mati Son Goku Son Nekuzo Toire de Sudoku Suru.
Takie p***le na kiblu układam sudoku, sudoku.
O! Jest, masz. Mati Son Goku.
Mati Son Goku, takie p***lenie na kiblu układam sudoku.
No bo aj, dobra.
No.
Kurde no.
Madison Goku, takie pierdolenie na kiblu układam sudoku, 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 sudoku.
Okej.
Co? To koniec?
Co?
No co mogę powiedzieć? Kantonni!
Dzięki widzowie za oglądanie, zapraszam was do odcinka, gdzie odgadujemy wersy tym razem po rosyjsku, a konkretnie Żabsona między innymi.
Tak.
Tak. Kliknijcie sobie w kartę, albo w ekran końcowy zaraz się pojawi. No i siema, dzięki za oglądanie.
Elo.